Szkromi, kolego, ale czekają cię przymrozki! Batlaser, aktywacja! Mm -hmm. ha, ha. Przełamuje lody, freeze. Na wow, Co tu się... Oh. Marko Robin! Mówiłam już, że masz supełki! że się z tym co bardzo lubię robić, czyli rabować rzeczy! Łap go, Harley! Oh. Hej! Miałaś łapać jego, nie mnie! Wybacz, sokelku, nie chciałam! Masz! Nie uciekniesz mi! Ty będziesz gwoździem, a ja będę młotkiem! Tak myślisz? To będziesz młotkiem z małym kołowrotkiem! Wiecie co, mój instruktor jazdy prosił, żebym nie denerwował się na drodze, ale nie wspominał nic o tym, że nie można się bawić. Więc mam tu dla was lekką i kleistą niespodziankę. I to cię bawi? Zobaczymy, kto się będzie śmiał ostatni. Mało śmieszne! A mnie to całkiem rozbawiło. Nie masz dokąd uciec, pingwin! Podraj się! No ja mamusia zawsze mi powtarzała: jeżeli nie możesz uciec, to po prostu ha <laughs> To na razie, bad A, co? Patrzcie, co złowiłam! Tak, to całkiem spora rybka! Mamy czterech, został jeden! Hej, ale co się stało z pieniędzmi? W życiu byście na to nie wpadli! Są nad waszymi głowami! Uruchamiamy rampę. Tak. No, nareszcie. Hmm. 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 Teraz sama ta forza należy do mnie. A może nie. Nie martw się, bo dostaniesz w zamian przytulną celę w więzieniu.